Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, to Bóg sprawiedliwy może je nam odpuścić i oczyścić nas z wszelkiej przewiny. Tak mówi święty Jan, ale po to, żeby można było nazwać swoje grzechy, żeby można było je określić, potrzebne jest dobrze uformowane sumienie. W momencie, kiedy nie potrafimy jakby zdefiniować grzechu, naszej słabości, pewnej skłonności do grzechu, no to wtedy przychodzimy do konfesjonału i mówimy, ja właściwie nie wiem, jakie ja mam grzechy. No, jeżeli nie wiesz, to poszukaj dobry rachunek sumienia, ponieważ rachunek sumienia rozpoczyna spowiedź tak naprawdę. W momencie, kiedy zrobisz dobry rachunek sumienia, kiedy popatrzysz na motywację swojego postępowania, kiedy zobaczysz cały kontekst swojego funkcjonowania, to wtedy może okazać się, że tych grzechów nie jest aż tak dużo i one nie są aż takie przytłaczające, ale będziesz wiedział, jak z nimi walczyć i jak je wyznawać po to, żeby Pan Bóg mógł cię z powrotem przyjąć.